Dzień dobry. Skorzystając z chwili, że jestem z Kirą na dworze i mam minutkę do powiedzenia, to chciałabym oznajmić, bo nie miałam wczoraj już czasu, że jadę dzisiaj do Warszawy. Mega się jaram. No i co? Mamy aktualnie godzinę jakąś piątą dwadzieścia. Wstałam godzinę temu. Jestem tak zmęczona, bo poszłam spać o pierwszej w nocy. Także no jest masakra trochę. Oczywiście nie jadę tam sama, bo jadę z moim chłopakiem, także zapowiada się super wyjazd. I no, no i w sumie ależ piękne słońce. Ja, Kira. No i w sumie to na razie tyle. Będę wam update'ować potem, że pokażę wam jeszcze ten piękny wschód słońca. Coś pięknego.
Prawda, Kirciu? Kira! Ojejku, jaki fajny piesek. Ojej, dobra, idziemy. <laughs> Idziemy, no chodź. Właśnie dojechaliśmy. Co?
Znaleźć bankomat.
No tam był bankomat I N G. Aktualnie idziemy sobie coś zjeść. Jest w sumie spoko pogoda. On już sobie zrobił ładny tatuaż, ale nie będę tego pokazywać. Także... Także tak.
Zapomniałam nagrać. Ale zamówiliśmy margaritę i capricciosa. Ale stos. Ramen było bardzo średnie, także to nie smakowało nam zbytnio, ale nie było najgorsze. No, a ja się tak, w sensie najadłam się tak, że brzuch mnie boli. Ale nie było to najlepsze żarcie na świecie, ale nie żałujemy. Tak na szybko wam jeszcze pokażę, jak wyglądał pokój, bo zapomniałam. Także tu miałam takie lusterko, mieliśmy. Tu łóżeczko, tutaj w ogóle biurko, ale bez krzesła, także, także tak. Tutaj mieliśmy do dyspozycji lodówkę, mikrofalkę i czajniczek. No i taka zwykła łazieneczka malutka, ale przynajmniej też z lusterkiem. Także, także tak, my się właśnie zbieramy. Jeszcze wam pokażę widoczek. No, jakiś taki zacny nie jest, ale i tak fajnie. Ładnie to wyglądało tutaj. No, ale tak.
A i suszarkę. Także tak, my już idziemy. Także tu didi.